Bo tak ten oświetlacz zajęty. To jest piękne miejsce, kurwa, na wszystkie, na wszystkie, na wszystkie anteny, co na maszty.
Znaczy ten obok jest lepszy, nie? Budynek.
Sanepid był wyższy.
Ta, wyższy i to dużo. Około dziewięć, dziewięć, dziesięć tych metrów.
Różnicy?
Ta. Mierzyłem sobie, patrzyłem, nie? Ja chcę mieć obraz te możliwości ewentualnych, nie? Dlatego.
Aha, aha.
A nie ma nic lepszego jak z kamery.
No tak, bo jest na, na spokojnie można przeanalizować to wszystko, nie?
Ta. Ten budynek też ładny, ten Dworcowa sześćdziesiąt dwa.
Ten wieżowiec.
O.
Tam stoi chyba coś, nie? To na, na tym budynku?
Ta. Nie, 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 to jest dalej, to tam jest Era. Ten, co wystaje taki szpikulec, to jest obok metalowej y, G S M R.
No. A, no faktycznie, on stoi w takiej gór, góreczce. Mhm.
Ta. Ale całe na górki, wszystko tu jest prawie, że...
Jak na dłoni.
Ta. Tam...
Jak ja dawno na tym dachu nie byłem.
No widzi pan, to wszystko dzięki mnie.
No.
<laughs> Mała przejrzystość jest dzisiaj. Bo na górki to które są te budynki? Tamte chyba te.
Yy, te pierwsze.
Te takie, nie?
Mhm.
O, spod słońca już nie nagram za wiele.
To są na górze.
A głowa boli coś. A helikopter co? Nie ma? Poleciał?
Helikopter?
No, czy on tak nie, nie jest na cały czas?
Nie, nie. One już tylko przylatują z pacjentami, nie?
Aha, czyli one są gdzie indziej, stacja, rozumiem.
Oddaję, od, oddaję pacjenta i, i opuszcza.
No w sumie racja, bo blokował komu innemu, nie? On stoi gdzie indziej, nie?
Yy, na lotnisku, na rękach, tam mają stację rezerwową. Ale dzisiaj już chyba trzy czy cztery razy już były.
Już coś się wydarzyło.
To nawet potrafią, kurde, dwa to naraz to już widziałem, siadały.
Tak? I ogarniają, tak?
Jakiegoś wypadku to musiało być chyba jakiego, co? Przyleciały dwa. Myślałem, że kurde go tutaj źle poniosło, bo cały czas na to prawą stronę ten róg go niosło, nie? Ja mówię, kurde, nie trafił w lotnisko, czy co?
On, on się próbował spasować pewnie, nie?
A on się dopasował, kurde, patrz, za chwilę drugi, po drugi po przekątnej siada.
To też ryzyko, bo to śmigłem można zahaczyć, nie? Przecież.
No testowali, to trzy siadały. To jest taki miejsce. Nara.
Tam jest osiedle mleczne chyba, czy tam jak to się nazywało, nie?
Cześć, prezes! Nic się nie stało. Słuchaj, jesteśmy z panem na, na dachu szpitala. No i powiedz mniej więcej, jak ty mówiłeś, który, w który, z którego kierunku ma być namierzane? Gdzie? I, i, i nie widzisz nas? Macham ręką! W kierunku Uniwersytetu na Kortowo.
Tak.